Kuli. Zobaczmy. Świeczuszka, kawałek puzla, świeczuszka, poduszeczka.
E, kilka ci takich samych zdjęć zrobiłam, ale co nic usuniesz.
I okej, i brama. Okej, wszystko jest dobrze. Najpierw świeczuszka. Poczekaj! Okej, zaczynamy. Szybko, różowa pantero, bo czeka na ciebie tutaj zamek Drakuli. Najgorszy z swoich słów.
Wiesz coś?
Nie, widzę tylko zamek Drakuli.
No kurczę!
Oj, hops, hopsla, upa, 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 la, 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 gra gitara, idzie żabka. Au! Hops, au, hops, hop, hops, hop, hops.
Jest.
Fajnie, świeczuszka. A fajnie, że świeczuszka nie wybucha, jedynie się stopi. Ale kiedy się stopi, to nic się nie dzieje. Nie, to nie tu. Hops. Świeczuszka jedynie się stopi. Czekaj, caps lock. Raz, dwa. Bum. Shift. Ej, shift. O, cześć.
Cześć!
Shift.
Tu mówi. No weźcie to światło strasznie razi.
Shift.
Ała, to parzy! To są moje dwie.